Ja w ogóle, słuchajcie, mega śmieszna sytuacja przed chwilą miała miejsce, opowiem wam. Jechałem sobie na mojej takiej starej ośce w Krakowie, że tak powiem, na moim takim mieszkaniu starym. No i kurde, pan sobie stoi, słuchajcie, przy motocyklu i próbuje szukać, wiesz, bieg zmienia, żeby luz wrzucić. Tam to jest między jedynką a dwójką w motocyklach, jak ktoś nie wie, nie? I robi, wbija, wbija i nie może wbić, widzę, bo tam się świeci wtedy N. I nie może, tak kopie, kopie. Coś zaczyna przeklinać w ogóle. Powiedział takie mocne, takie słowo na K, nie chcę tutaj mówić. I uwaga, i miał kask w ręce, rzucił tym kaskiem tutaj o beton. Uwaga teraz, najlepsze, ten kask się rozwalił, ten kask pękł wtedy, bo ja to widziałem, no byłem tu obok, normalnie stałem. Mój Jezu, rzucił, no, dość mam, nie? Ja mówię tak, a niech pan sobie troszkę tym motocyklem tak popcha go trochę do przodu, do tyłu, tak troszeczkę i wejdzie ten luz, bo tak czasami tak jest. On tutaj tak nic nie dopowiedział, popchnął troszkę i luz od razu wszedł. Mówi, no dziękuję.